Wielka rodzinna tajemnica, rozpaczliwe wołanie o pomoc i kobieca opowieść, w której wiele kobiet odbije się jak w lustrze. Dla miłośników twórczości Kristin Hannah, dla miłośników twórczości Jodi Picoult. Przejmująca powieść kobieca, przejmująca powieść obyczajowa. Hej, hej, moi drodzy, w ten kwietniowy, spokojny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Dręczy mnie ostatnio samotność w wielkiej rodzinie. Najgorsze uczucie, jakiego kiedykolwiek doświadczyłam. Tymi pełnymi bólu słowami rozpoczyna swoją powieść Kelly Rimmer, Wszystko, co ukrywamy. Powieść obyczajowa, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Znak Horyzont. Jest tutaj sekret, jest tutaj bardzo ważny temat. Jest tutaj taka opowieść, która wywołuje całą lawinę emocji. Beth dopiero co została mamą. Długo czekała, by spełniło się jej marzenie, a gdy upragniony synek w końcu przyszedł na świat, uczucia Beth okazały się być inne niż te, których oczekiwała. Beth jest w rozpaczy, wpadła w apatię, najchętniej by przebywała z dala od dziecka. Chwilę oddechu przynosi jej trudne rodzinne wyzwanie. Musi posprzątać dom swojego ojca, swój dom rodzinny. Jak się okaże, podczas porządków wyjdzie na światło dzienne długo skrywany sekret. W końcu po latach Beth będzie mogła poznać swoją dawno utraconą matkę. Okaże się, że matka i córka odnajdą się, odnajdą się między słowami, odnajdą się między epokami we wspólnym bólu. Przed laty o depresji poporodowej nie mówiło się głośno. Często nie mówiło się nawet wcale. Była apatia, był wstyd, było społeczne napiętnowanie. Z czasem zaczęto mówić o takich maminych smutkach, o przemęczeniu, a całemu zjawisku nadano chwytliwą nazwę baby bluesa. Tak jakby rozpacz świeżo upieczonej matki rozpływała się w dźwiękach tęsknoty. Co tu dużo mówić, depresji poporodowej po prostu nie traktowano poważnie. Z pewnością długo nawet nie uznawano jej za jednostkę chorobową, co więcej po prostu unikano tematu. Ale tama w pewnym momencie pękła. Wylało się całe morze łez. Kobiety zaczęły głośno krzyczeć o swojej chorobie, chorobie, która z bluesem, z handrą ma niewiele wspólnego. Szacuje się, że na depresję poporodową cierpi około dwadzieścia procent matek. Wraz z dzieckiem w ich życiu pojawiają się bezsenność, bezradność. Pojawiają się ataki lęków, niepokojów, a nawet nawracające myśli o samobójstwie. To koszmar, którego nikt przecież nie oczekuje. Bohaterki powieści Kelly Rimmer to dwa zrozpaczone, dwa zdesperowane głosy. Głosy przeszłości i przyszłości.
Głosy matki i córki, dwóch kobiet, którym przyszło rodzić w dwóch zupełnie innych światach, dwóch zupełnie innych czasach. Każda z nich zmaga się ze swoim wyzwaniem inaczej. Każda z nich próbuje też na swój sposób uciec od tych najczarniejszych myśli. Wszystko, co ukrywamy, pełna jest trudnych emocji, pełna jest ciężkich myśli, pełna jest takiej bezradności, która rodzi się przy tych najprostszych czynnościach. Matka i córka szukają tutaj wytchnienia, szukają właśnie momentu ucieczki, próbują sobie radzić na tyle, na ile pozwala im ich własny świat. Obie są samotne, obie są jednak zagubione. Ta niemoc łączy tutaj pokolenia, jak również te pytania, na które nikt nie chce dać im odpowiedzi. Pozostają te decyzje, te wybory, z którymi trzeba jakoś żyć. Krytyczne dla jednej, dramatyczne dla drugiej. Wszystko, co ukrywamy, to powieść na wskroś kobieca, pełna emocji, pełna rozterek. Historia trudności, które pozostają niezmienne bez względu na mijające epoki, bez względu na ten mijający czas. Kelly Rimmer pisze tutaj z wyczuciem, pisze z taką delikatnością. Z czułością podchodzi do swoich bohaterek, których nie ocenia, próbuje je zrozumieć. To opowieść płynąca smutkiem, smutkiem przepełniona, poruszająca temat, który niby już nie jest tabu, ale wciąż gdzieś umyka w przestrzeni. To opowieść o macierzyństwie w kolorze czerni i szarości, o wyzwaniach, z którymi kobiety borykają się samotnie i o koszmarze, od którego nie ma ucieczki. A jednocześnie jest to piękna powieść obyczajowa, która trzyma nas w napięciu do samego końca. Wszystko, co ukrywamy, możecie zdobyć w naszym konkursie z wydawnictwem Horyzont. Wystarczy, że odpowiecie na pytanie. Polećcie mi jedną z ciekawych książek, które czytaliście ostatnio, które zrobiły na Was wrażenie. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki konkursu pojawią się w opisie tutaj pod filmem i pojawi się również post dedykowany na społecznościach YouTube. Co więcej, możecie również odpowiadać na pytanie konkursowe pod wpisem na blogu. Tamte odpowiedzi również biorą udział w konkursie. Temat depresji poporodowej to jest taki temat, którego nie porusza się często, tym bardziej kiedy mówimy o literaturze gatunkowej. Wszystko, co ukrywamy, teoretycznie jest powieścią obyczajową, jednak nie do końca daje ukojenie. To powieść, która miejscami potrafi wstrząsnąć, która naprawdę potrafi zasmucić, która wywołuje te trudne emocje i pokazuje, że z tymi emocjami nie jesteśmy sami. To powieść napisana z precyzją, z delikatnością, ważna, jeżeli chodzi o tematykę, jak najbardziej. O wszystko, co ukrywamy, możecie sobie również poczytać na blogu Wielkiego Buka. Zapraszam Was serdecznie, link w opisie pod filmem, a my widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa!
Piękna, kojąca historia, która porwie Was i zahipnotyzuje Wasze serce. Życie Violette, Valérie Perrin. Zaglądajcie koniecznie tutaj. Jeśli jesteście nowi, to witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy. Możecie go subskrybować, łapki w górę. Bawcie się pysznie. O to tutaj przecież chodzi. Do zobaczenia!